Myślę, że chcemy wygrać to, co jest możliwe w tym pucharze i, i być, być w finale, zagrać naszą najlepszą siatkówkę. Przed nami kolejny etap, kolejna runda tego pucharu. Ciekawy przeciwnik, kolejny przeciwnik z, z Ligi Francuskiej, ale, ale myślę, że spokojnie w naszym zasięgu i, i tak naprawdę wszystko zależy od nas i od tego, jaką my siatkówkę zaprezentujemy, jak się, jak się ta nasza rywalizacja potoczy.
Tak, tak, zgadza się. Będziemy chcieli, wiadomo, wygrać jak każde spotkanie. Mam nadzieję, że uda się to spotkanie zakończyć w trzech setach na naszą korzyść.
Tak, no ostatnie występy były dość optymistyczne. W końcu zaczęliśmy punktować w lidze, co, co wcześniej.
No, no myślę, że tak, myślę, że tak, bo tak, tak należy na to patrzeć w, w ostatnim czasie. W ostatnim czasie jestem pewien, że, że idziemy w dobrą stronę i, i, i robimy wszystko, żeby tą naszą grę y, poprawić. Y, borykamy się z różnymi problemami, ale to nas zupełnie nie tłumaczy. Y, zdrowotnymi oczywiście o tym, o tym myślę, ale to nas nie tłumaczy. Mamy, mamy taki zespół, że, że jesteśmy w stanie spokojnie sobie radzić w każdym meczu i rozwiązywać te nasze problemy w jak najlepszy sposób, a, a jutro kolejna okazja do tego, żeby pokazać swoją siłę.
Tak, zgadza się. Wszyscy jesteśmy gotowi. Każdy, jeżeli tylko dostaje szansę, będzie starał się wykorzystać w stu procentach. Cieszę się, że mogę występować w, w pierwszej szóstce. No wiadomo, niektóre spotkania e, można zagrać lepiej, e, no ale to dopiero po meczu człowiek jest wtedy, <laughs> przeanalizuje swoją grę i, i wie, że może, mógł nie popełnić niektórych błędów. E, ale będę dawał z siebie maksa i, i tak, trener może na mnie liczyć, tak jak na resztę chłopaków.
Nie, myślę, że i podróż, i wszystkie przygotowania do, do meczu są tak jak najbardziej standardowe. Wyjdziemy i mam nadzieję, że wygramy. A ciężko ocenić jeszcze rywala, bo na żywo po prostu z nimi nie graliśmy. A wygraliśmy z jedną francuską drużyną, mamy nadzieję na przejście tej rundy z kolejną francuską.
No myślę, że tak. To, to, to ta druga kwestia, którą wymieniłeś, bo, bo zespół z Narbonne ma, ma kilka mankamentów, które jesteśmy na pewno w stanie wykorzystać przy naszej sile serwisu, przy jakości serwisu. Z pewnością jesteśmy w stanie osłabić ich siłę na siatce, bo, bo grają bardzo szybko, bardzo ofensywnie. Jest taka, taka szybka, szybka siatkówka na, na skrzydłach, do tego dwa dosyć ciekawe środki, ale przy ich problemach w przyjęciu i przy naszej jakości zagrywki jestem pewien, że jesteśmy Spokojnie w stanie wygrać ten mecz.
Mam nadzieję, że nasza gra zapewni pozytywny rezultat. I mam nadzieję, że w, podobnie jak w Chaumont, jak byliśmy, że publika dopisze, bo naprawdę bardzo fajna atmosfera panowała na hali, co nas też uskrzydliło i, i chyba dało nam takiego dodatkowego kopa do gry.